Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się tą oto lampką. Myślę, że ona jest produkcji polskiej. W sumie sami zobaczcie, jak ona w ogóle wygląda. To patrzymy. Tak. Jest na gwint E27, jak tutaj oczywiście można się domyślić. Tutaj pisze, że oprawa przeznaczona do żarówek z odbłyśnikiem lustrzanym. Ja mam taką, ale nie mam przy sobie teraz, można coś innego. Tutaj w sumie nic prawie nie pisze. Proszę bardzo. Zamieszczę ten film chyba jeszcze na Facebooku, żeby o tematyce oświetleniu. No i tak, wkręćmy sobie jakiegoś kompakta, czy tam żarówkę, zobaczę, co znajdę. Wkręćmy sobie takiego kompakta z Chińczyka, proszę bardzo. No i sobie wkręcimy do tej oprawki. Dobra, tam Chińczyk to tam można dotknąć. Nic się nie stanie. Teraz idziemy do źródła prądu. No to tak świeci kompakt. Ogólnie zobaczyłem, że są duże te. No. Jak włączam to radio <laughs> w ogóle jakieś no. Tu u góry jeszcze świeci 15-watowa świetlówka. A propos 15-watowej świetlówki, to znalazłem 15-watową świetlówkę w dodatku. Jest to świetlówka trójpasmowa o barwie światła 4000 kelwinów. Co możemy wywnioskować z opakowania? No, że trwałość 10 tysięcy godzin. Tak. Moc 15 W T8G13 gwint. O, produkcja polska Zext. Klasa B. Proszę bardzo. Taka ładna świetlówka ze śmietnika. Tamta mi się zepsuła. Znaczy jeszcze działa. No, przez przypadek jeszcze mi coś wypadło. Już wam... O. Dbamy o naturę. Coś na przypadek wyleciało. Tak świeci ta świetlówka. Już wam pokazuję. No, jakoś świeci. Ogólnie całość się tak prezentuje. Tutaj mamy włącznik. Pyk. Robi zakłócenia, już wam pokazuję.
O, teraz nie słychać, bo może za cicho mam radio, ale było słychać takie zakłócenia. No, pokażę dzisiaj ten test na świetlówce kompaktowej, czyli tej. Może ją zabiorę do domu i odpicuję. Tak świeci. Dobra, no to stawiam filmik na Facebooku. Obserwujcie mój Facebook. Zielony Jamnik się nazywa. Na miniaturce jest no ORZ6, tam ORZ7, chuj wie. No. A tak to nawet obserwujcie mojego Facebooka, tylko powiem. No i zobaczcie, trzeba o odbłyśniku lustrzanym, czyli takiej kompaktowej można, ale nie wiem, czy w ogóle ten odbłyśnik w ogóle pełni jakąś rolę. No. Bonus wam teraz pokażę. Bonus wam pokażę. Co tam świetlówka? Świetlówka to tam gówno. Weźmy żarówkę 200-watową, włóżmy. Oj. Elegancko, żarnik widać. Już jarznik <laughs> chciałem powiedzieć. No. Przez nią nic nie widać. No. No to mamy taką żaróweczkę. Pyk, pyk. No, tak się prezentuje oprawa. Jeszcze raz zachęcam do Facebooka, żebyście mojego, no i na YouTube, na ten kanał. To cześć.